Pokój dobro. Witam wszystkich na sto dwunastym spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Jest to również pięćsetne wydarzenie zorganizowane przez Biuro Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto z Krakowa. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i znajdujemy się w Bristolu w Anglii, w parafii pod wezwaniem Matki Bożej Ostrobramskiej. Jest to również Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. W tej to parafii, w tym to sanktuarium dzisiaj odbywa się uroczystość przekazania relikwii pierwszego stopnia pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Michała Tomaszka i błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tych wydarzeń.
Świat się kręci, czas płynie, a pamięć wciąż żywa. Dobre słowa niezmiennie wciąż w uszach brzmią. To, co dobre i święte, ze światem wygrywa. Bo uczynki z miłości na wieki są. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, Są nadziei promiennym znakiem, ich krew do nowego życia budzi nas. Kto wyrusza przed siebie z nadzieją od Boga, nie zna kresu miłości, więc oto cud. Kto nie boi się wierzyć w szczęśliwość ubogich, jednym chlebem nasyci tysięcy głód. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem, ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem, ich krew do nowego życia budzi nas. Można życie swe stracić i można odzyskać, idąc razem odważnie, jak bracia być. Nie ma większej miłości, śmierć może być zyskiem. Kiedy wiara przewodzi, zwycięża krzyż. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem, ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem, ich krew do nowego życia budzi nas.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zanim rozpoczniemy sprawowanie świętej liturgii, chciałem dopełnić pewnej procedury, która polega na oficjalnym przekazaniu relikwii naszych błogosławionych męczenników do tutejszej świątyni, do tutejszej parafii, na ręce księdza proboszcza. Pozwólcie, że odczytam dekret, jaki w tej sprawie wydał nasz przełożony prowincjalny. Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzemie, Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych, Franciszkanów w Polsce, Przekazuję relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikaty postulatora generalnego dla polskiej parafii pod wezwaniem Matki Bożej Ostrobramskiej w Bristolu w Anglii. Kraków, dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, podpisane ojciec Marian Gołąb, prowincjał. Tutaj są te relikwie, tu mamy dekret w tej sprawie oraz dwa certyfikaty z postulatora generalnego w Rzymie zaświadczające o ich autentyczności.
Więc mamy w naszym zgromadzeniu teraz dwie osoby więcej. Błogosławiony Michał. Dobrze, że z nami są. Chcę ich prosić właśnie i taki był cel tego, żebyśmy, żebym ja, żebyś ty, żebyśmy po prostu swoim życiem zaświadczyli miłością aż do końca, umierając dla Chrystusa w codzienności, w codzienności, żebyśmy byli świadectwem dla Bristolu, dla dzieci, dla młodzieży, za które szczególnie chcemy się modlić przez przestępstwo tych błogosławionych męczenników, żeby nam pomagali. Bo oni tutaj są i dają nam nowe życie. Niech nam pomagają.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do odwiedzania stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymywać informacje o wszelkich nowych materiałach pojawiających się na tym kanale. Zapraszam również do ściągania aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. Tam możecie wpisywać swoje świadectwa, prośby i podziękowania. Niech męczennicy wszystkim Wam błogosławią i wypraszają wszelkie łaski potrzebne każdemu. Pokój i dobro.
Na wieki są, oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.